Razem tworzymy kulturę Tarnowa. Pod takim hasłem odbył się przegląd twórczości młodych tarnowian zorganizowany przez uczniów trzeciego liceum ogólnokształcącego.
Dla oceny chciałam pokazać wszystkim, że nawet jeżeli mamy te szesnaście siedemnaście lat, możemy coś zrobić i tak naprawdę y, dużo osób zwala, y, że tak powiem, winę, że nie, nic się w Tarnowie nie dzieje na osoby dorosłe, a tak naprawdę sami też możemy coś zrobić fajnego.
Wieczór upłynął w dźwięku różnych gatunków muzycznych.
No to tak, pierwszy zespół Need More Clouds, który właśnie w tym momencie gra, to zespół młodych uczniów, w sumie tylko jedna osoba jest ze szkoły ponadgimnazjalnej. Grają muzykę no, od, od, roko, od rockowej po punkową do rapkorowej, mają swój jeden kawałek, co jeszcze? No, są po prostu chłopakami, którzy naprawdę, naprawdę chcą, chcą zrobić, chcą zrobić show, zresztą widać, bo ludzie się bawią, także drugi zespół, no to zespół Mosty, to jest zespół połączony z pierwszym, pierwsze liceum Plastyk bodajże, bo tego akurat nie znam tak dokładnie. Też ich wzięliśmy właśnie po znajomości, bo głównie tak braliśmy. No i co, oni grają od dwa tysiące dziesiątego roku, już są dosyć starsi, także mają mnóstwo kawałków, mnóstwo występów za sobą. Przede wszystkim drugie miejsce w przeglądzie talentów, także to też jest dosyć duży sukces. No i grają muzykę alternatywną głównie. No i ostatnim, w sumie to nie zespół, bardziej solista, Damian Zygadło, to jest osiemnastoletni chłopak, który właśnie na gitarze elektrycznej próbuje swoich sił i idzie mu to bardzo dobrze. Dzisiaj zagra, na początku z nim zaśpiewają dwie dziewczyny, zagrają na początku Rolling in the Deep, Adele właśnie taki na, na rozgrzanie, później coś na uspokojenie, no i na końcu będzie, na końcu, na końcu on zagra swoje solowe partie razem z, będzie mu akompaniować pani profesjonalna skrzypaczka Joanna Stępień.
Początkowo miał być to tylko szkolny projekt, jednak przerodził się w coś większego.
Z jednej strony jest to projekt trochę szkolny, to jest takie trochę zadanie domowe, żeby oni przygotowali imprezę kulturalną, więc, więc oni jakby podjęli temat. Z drugiej strony chcieli zrobić coś więcej niż tylko od taką imprezę na terenie szkoły, czy, czy, czy tam jakąś klasową. Widać, że sięgnęli po coś więcej, że, no, że próbują przynajmniej w każdym razie zrobić coś, coś nieszablonowo, chociaż z tą nieszablonowością to różnie bywa, tak naprawdę ciężko jest wyjść poza, poza pewne ramy, zwłaszcza jeżeli się w nie wchodzi, prawda? Wchodząc tutaj do piwnicy, no trudno wyjść poza jakby, poza jej ramy jednocześnie, no ale pokazujemy i, i trochę rysunku, i trochę fotografii, pokazujemy muzykę, zespoły różnej proweniencji, wystąpią i soliści, i zespoły rapkorowe, i zespoły z polskim tekstem. No, są bardzo różne pomysły na to i ja bardzo to doceniam i generalnie, jeżeli miałbym podsumować, to oceniam to, to dałbym dobrą notę temu projektowi. To jest dopiero jakby początek pewnej przygody. Jeżeli będzie im się chciało w przyszłości, no to będą próbować robić coś jeszcze więcej.
Młodzi z zespołu Need More Clouds podzielili się z nami swoimi muzycznymi inspiracjami.
Rage Against the Machine, Red Hot Chili Peppers. Generalnie funk, rapcore, takie fajne, mocne uderzenie. Każdy z nas ma jakieś tam jeszcze swoje kierunki, którymi się interesują, jakieś Arctic Monkeys, Black Keys.
Założeniem wydarzenia była dobra zabawa, a uczestnicy nie kryli zadowolenia z przedstawionych obrazów i muzyki.
E, Według mnie to jest bardzo fajna inicjatywa i mam nadzieję, że powtórzy się w przyszłości. Zaproszenie zespołów młodych, y, utalentowanych to jest świetny pomysł przy połączeniu e, obrazów. Świetna, świetna impreza.
Need More Clouds pozdrawia widzów Tarnowskiej T V.
Need More Clouds pozdrawia widzów Tarnowskiej T V.